Cześć kochani, witajcie. Niebieski polar jest. Czerwona kurtka również jest, a to oznacza jedno. Czas na kolejną podróż w okresie listopad-grudzień w tym roku. Tymczasem czas na południe Europy, a konkretniej Włochy. Teraz jestem na Warszawie Centralnej. Czekam na pociąg do Wrocławia, z którego wyruszę do Bolonii. Włochy życzą sobie w okresie świątecznym testów. Testów na wiadomo co. Jesteśmy. Lotnisko Mikołaja Kopernika we Wrocławiu. Test wczoraj na całe szczęście wyszedł negatywny, więc mogę swobodnie lecieć do Włoch. Jednak lot jest opóźniony. Około 30 minut, więc czekamy. Fun faktem jest to, że z tego lotniska lecę pierwszy raz w tym roku. Ogólnie pierwszy raz w tym roku lecę z lotniska poza Warszawą, więc zawsze to był Modlin czy Chopina. 22 grudnia i czas na kolejne lotnisko. 10. państwo, południe Europy. Już się nie mogę doczekać. Moi drodzy, dolecieliśmy. Włochy, pierwsze miasto, Bolonia. Jak Ci się podoba, jak pierwsze wrażenia?
Pierwsze wrażenia są nieciekawe. Myślałem, że Włochy są piękne, jak wcześniej widziałem, ale no powoli zaczynamy się rozkręcać. Zobaczymy, może będzie ładnie.
Dokładnie tak, dopiero wchodzimy do centrum miasta, więc tutaj pan robi coś takiego. Nie wiem jeszcze, co to jest. Kasztany jadalne. Bolonia, centrum, jak widać, atmosfera już stricte świąteczna, ponieważ właśnie Wigilia jest dokładnie za 2 dni, a my dopiero przylecieliśmy. Ja mam jeden plecak tak naprawdę w połowie zapakowany, więc tyle wystarczy. Jak widać, ludzie tutaj są uśmiechnięci, mili, każdy ma parcie na szkło, co mi się oczywiście podoba. Przygoda w Bolonii dobiega końca. Było krótko, zobaczyliśmy to, co najważniejsze. Jesteśmy już na dworcu centralnym w tym oto mieście, skąd udamy się do Florencji. Bilet na pociąg do Florencji kosztuje niecałe 9 euro. Wybraliśmy tańszą wersję, trochę dłuższą, ponieważ to jest około godzina 40. Bolonia nie zachwyciła, ale to, co mieliśmy, to zobaczyliśmy. Godzina 21:30. Po dwóch skancelowanych pociągach dotarliśmy do Florencji, ale jest naprawdę pięknie, jest też ciepło, co jest ważne. Prawdopodobnie zrezygnujemy z Livorno, ponieważ już się zakochaliśmy w tym mieście, więc zdecydowanie lepsze miasto niż Bolonia. Ceny noclegu we Włoszech. Zapłaciliśmy 38 euro, jesteśmy we dwóch, mamy 3 łóżka, tak naprawdę pokój czteroosobowy. Dlaczego taka cena? Dlatego, że rezerwowaliśmy to około 2 godziny temu przez Booking, czyli około godziny 20:30. Przed nami było dwóch gości, którzy również byli we dwójkę, zapłacili 50 euro od razu w hotelu. Dostali słabszy standard, ponieważ temu hotelowi zależy na opiniach. Jest klimatyzacja, Jest łazienka, no może łazienki już nie będziemy pokazywać, żeby nie przedłużać tego filmiku, ale orientacyjnie chciałem Wam pokazać, jakie są ceny noclegu we Florencji. Buongiorno, Włochy, dzień drugi, witam Was serdecznie ze stolicy Toskanii, a konkretniej z Florencji. Znajdujemy się teraz na moście Ponte Vecchio, jeden z najsłynniejszych mostów na świecie, więc wcześniej troszkę padało, teraz odpaliłem kamerę, żeby Wam trochę tutaj poopowiadać, pokazać. Jak wrażenia? Jak Ci się podoba most? Co o nim wiesz?
Jest super, tutaj podobno był targ rybny, ale tak śmierdziało, że wypieprzyli ten targ i wybudowali mieszkania. Mieszkają na moście.
Dokładnie tak. Tutaj normalnie ludzie mieszkają, mają widoczki, mają policję, która ściga za maseczki i mają nas, osoby, które przekazują content do Polski z Włoch. Jesteśmy w miejscu, w którym są bodajże muzea. Ja nie jestem jakimś fanatykiem muzeów, ale jest spora eskorta, jest wojsko, jest policja, a ja chciałbym Was poinformować, że chyba z 4 miast jednak zostaną nam 3. Dlatego, że pogoda po południu ma nie rozpieszczać. Więc prawdopodobnie zrezygnujemy z Livorno, pojedziemy bezpośrednio z Florencji do Pizy. Na razie cieszymy się jeszcze urokami stolicy Toskanii, a już jutro rano powrót i co? I Wigilia, więc oglądajcie dalej, ponieważ jeszcze kilka miejsc we Florencji mam wam do pokazania. No i żeby wejść, są bardzo, bardzo, bardzo długie kolejki. Tak z godzinka myślę, że do czekania. Tu jak widzimy ciśnie sprzedaż. Jest sprzedaż, są selfie sticky. Próbuję, jest maseczka, są selfie sticky. Miejsce, obok którego nie mogłem przejść obojętnie, czyli obok oficjalnego sklepu Fiorentiny. Kolejka, więc to może oznaczać tylko jedno. Podobno najlepsze kanapki na świecie. Za chwilkę się przekonamy, są one z polecenia mojej koleżanki. Za chwilkę też odtworzę zdjęcie, takie jakie ona robiła w lecie. Zobaczymy, jak smakuje, zobaczymy, jaki kontencik z tego miejsca wyjdzie. Co ciekawe, taka budka z kanapkami ma 500 000 followersów na Instagramie. We Włoszech wylądowaliśmy niecałe 24 godziny temu. Jesteśmy w trzecim mieście. Za mną zabytek znany. Znany, myślę, każdemu. Krzywa wieża, więc czas na Pizę. Tak naprawdę Włochy można zaliczyć sobie w 24 godziny. My jednak mamy jutro lot. Co wolisz? Takie zwiedzanie intensywne 24 godziny, 3 miasta, czy jednak Egipt, Oman, all inclusive?
Na początku naszej wyprawy wydawało mi się, że inclusive w Egipcie albo w Omanie będzie lepsze, ale jednak wygrały Włochy i takie zwiedzanie mi się bardziej podoba.
Dokładnie tak, także moi drodzy, początki są ciężkie, ale to, co zostanie z wami, to jest najważniejsze.
Wrażenia, emocje
W Egipcie możemy być i to prawdopodobnie będziemy gdzieś za miesiąc, Egipt albo Oman. Tam basen, palemki, drinki, picie od rana do wieczora, a tutaj mamy krzywą wieżę w Pizie, dosłownie na 15 minut, ale warto.
i to zostaje w naszych głowach.
Krótki wypad do Włoch dobiega właśnie końca. Jesteśmy już na lotnisku w Pizie. Te dni były intensywne, choć tak jak wczoraj mówiłem, wczoraj to już było tak spokojnie, ponieważ mogliśmy śmiało wracać stąd po 24 godzinach, bo tyle jak najbardziej wystarczy na Włochy. Zastanawiacie się prawdopodobnie, jak to wychodzi, jeśli chodzi o koszta. Jeśli chodzi o koszta, bilet w jedną stronę 19 zł, w drugą stronę 5 euro, podróże pomiędzy miastami we Włoszech około 10 euro, hotele pomiędzy 40 a 50 euro, jedzenie w knajpie około 10 euro. Wcześniej też trzeba było test zrobić, wiadomo na co, ale o tym już Wam mówiłem. My dorwaliśmy za około 90 zł, więc tak jak widzimy, podróż do Włoch wcale nie musi być droga. Chwile zostaną z nami na zawsze, tak? To warto tworzyć niezapomniane chwile, warto podróżować, więc to tyle. Krótko i na temat ode mnie. Ja Wam przypominam o subskrypcji tego kanału, ponieważ w kolejnym roku, w roku 2022 będzie zdecydowanie więcej filmików z podróży oraz zostawcie łapkę w górę, bo to podobno pomaga. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. My lecimy do Wrocławia. Dzisiaj jest Wigilia, 24 dzień grudnia. Nie wiem, kiedy to będziecie oglądać, prawdopodobnie ten filmik dopiero się pojawi w styczniu lub w lutym, ale życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Trzymajcie się, cześć!